Bardzo efektywnym przepisem, takim domowym, jeśli chcemy uzyskać taką fajną taflę sypkich włosów, nawilżonych, takich odbitych od nasady, takich e, wzmocnionych, elastycznych, tak widać, że po prostu są one zdrowe. Słuchajcie, jest sok z ziemniaka i bardzo rzadko kto wykorzystuje tak naprawdę ten sok z ziemniaka, a on działa fantastycznie. To jest sok z surowego ziemniaka. Wystarczy, że weźmiecie jeden, dwa ziemniaki, wyciśnie, wyciśniecie z niego sok. Jeśli nie macie sokowirówki, możecie po prostu go zetrzeć, dodać trochę wody i wiecie, albo z blenderem go później jeszcze potraktować tak, żeby wyciągnąć jak najwięcej tego soku z tą skrobią, którą e, ziemniak ma w sobie naturalnie. Odcedzacie płyn od części stałych, tak, jeżeli blendujecie albo używacie tarki i nakładacie to na już umyte włosy, nakładacie taki sok, nasączacie sobie włosy, nasączacie skórę głowy i trzymacie na czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut, później spłukujecie tylko wodą. Nie musicie już tego myć, zostawiamy tak jak jest i możecie się wtedy cieszyć pięknie odżywionymi włosami. Nie ma za co.